Pamiętaj, że mógłbyś używać dobrych słów, żeby pobudzić emocjonalnie kobietę, ale jeśli nie masz jej uwagi, ona nie jest zaangażowana w twój przekaz, to po prostu nie da ci ona szansy na rozwinięcie skrzydeł, a nawet poprawna warstwa werbalna nie uratuje sytuacji. Chodzi o twoją energię, o to, jak zaangażowany jesteś we własny przekaz. I ja pomagam facetom od dwa tysiące trzynastego roku, czyli po ponad dekadzie pracy, mogę z całą pewnością stwierdzić, że większość moich kursantów, ponad osiemdziesiąt procent, ma fundamentalny problem z komunikacją z ludźmi. To nie są tylko problemy z kobietami, to jest problem z tym, jak się taki facet komunikuje ze światem. Najczęściej jest to całkowicie stłamszona ekspresja, czyli mamy cichy, monotonny ton głosu, mamy zamrożoną twarz, która nie zdradza żadnych emocji, gdzie taka osoba wygląda, jakby była znudzona, ich ciało w ogóle się nie rusza, nie przeżywają w żaden sposób tego, co komunikują w rozmowie. Nie są w żaden sposób podekscytowani tym komunikatem. I zrozum, że kobieta jest bardziej biorcą energii. To mężczyzna daje energię do interakcji, więc bardzo często w rozmowie z kobietą zastaniesz dokładnie to, co sam komunikujesz. Jeżeli podejdziesz i będziesz w znudzony sposób się komunikował, nie będziesz w ogóle przeżywał tego, co robisz, nie będziesz tym podekscytowany, to kobieta również nie podekscytuje się tym, bo sama warstwa werbalna, sama warstwa logiczna nie wystarczy do tego, żeby pobudzić drugiego człowieka.